Czy to ja jestem złym mężem? Prawda o naszym małżeństwie szokuje. Od zawsze starałem się być dobrym mężem. Regularnie pomagałem w domu, angażowałem się w opiekę nad dziećmi i starałem się, by moja żona czuła się doceniana. Ostatnio jednak wszystko się skomplikowało. Moja żona postanowiła urządzić małe przyjęcie dla jej znajomych. Chciała, żeby wszystko było idealne, więc zaczęła przygotowania kilka dni wcześniej. W pewnym momencie przyniosła mi listę rzeczy do zrobienia, a ja, wracając z pracy, byłem już zmęczony. Dlaczego nie możesz po prostu zrobić tego samodzielnie? To tylko kilka rzeczy. Powiedziałem, czując narastające frustrację. Spojrzała na mnie zaskoczona. To nie jest tylko przyjęcie, to ważne dla mnie. Myślałam, że mi pomożesz. Czułem, jak gniew rozsądza mi klatkę piersiową. Zamiast z nią rozmawiać, zacząłem robić swoje rzeczy, ignorując jej prośby. W dniu imprezy widziałem, jak ciężko jej idzie. Zmierzyłem się z wewnętrznym dylematem, w końcu nie mogłem być zaprzęgnięty do każdego projektu, prawda? Po przyjęciu wylała mi swoje uczucia. Czułam się opuszczona. Nie chciałam być nieszczęśliwa w dniu, który miał być dla nas radosny. Słuchałem jej, ale czy naprawdę byłem tym złym? Czy moje potrzeby także nie były ważne? Teraz zastanawiam się, czy to ja jestem tym złym?